Cześć, witajcie, z tej strony Kuba. Dzisiaj przedstawiam wam moją skromną kolekcję e, gier na PlayStation dwa. E, Gry te dzielą się na kategorie, może będziemy lecieć po kolei i będę wam pokazywał. E, Kategoria quizy, e, kategoria przygodówki, e, trzecioosobowe gry, e, gry takie bijatyki trzecioosobowe i nie tylko, wyścigi, bijatyki znowu i F P S-y. Dobra, lecimy po prostu, będziemy lecieć kategoriami. Ja sobie zacznę już tutaj e, od pierwszej kategorii. Siup. Dobra. Pierwsza kategoria, czyli quizy. Dobra, e, quizów mam dwa, jest to Buzz The Music Quiz i Buzz Pop Quiz. E, ta gra jest w wersji polskiej, a ta gra jest w wersji angielskiej. No, także to by była kategoria quizów. Lecimy z następną kategorią. Kategoria przygodówki. No to na samej górze znajduje się Epoka Lodowcowa. Następnie jest Lego Batman. Później jest Spider-Man Web of Shadow. Spider-Man trzy. I teraz kolejna kategoria, czyli yy, trzecioosobowe. Czyli tak, na samej górze mamy G T A trójkę, yy, The Getaway Black Monday, coś w podobie do G T A, yy, Bad Boys dwa, Sniper Elite i SOCOM U S Navy Seals. Kolejna kategoria, czyli bijatyki takie trzecioosobowe, czyli takie bardziej brutalne, czyli God of War dwa, Gauntlet Seven Sorrows, Onimusha ma San Samurai Destiny, Prince of Persia Warrior Within i Yakuza dwa. Następna kategoria, czyli wyścigi. Na samej górze mamy Tourist Trophy, Flatout dwa, Flatout jeden, Track Racing dwa, Need for Speed Most Wanted i Burnout dwa Point of Impact. Przedostatnia kategoria, czyli bijatyki takie dwuosobowe, czyli jest tutaj Tekken pięć, Mortal Kombat Shaolin Monks, Mortal Kombat Deadly Alliance, Street Warrior Fight Night Round trzy i Soul Calibur trzy. I ostatnia kategoria, czyli gry F P S. Na samej górze według mnie z tej kategorii najlepsza jest Medal of Honor Frontline. Później jest Peter Jackson King Kong, Twin Splitters dwa, Urban House Riot Response, Commando Strike Force, Medal of Honor Vanguard, Medal of Honor Rising Sun, Medal of Honor Wojna w Europie. Tutaj znowu kopia Medal of Honor Rising Sun, Black i Killzone. No i to by było wszystko. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.